Moi drodzy, dzisiaj przeniesiemy się na wodniste obszary. No i chciałem też powiedzieć, że na puszczalskie, ale chodziło mi o puszczę i to chyba <laughs> nieodpowiednio, bądź co najmniej dwuznacznie zabrzmi. W każdym razie obserwujemy, jak bohaterowie będą walczyli z przerażającą anakondą. To znaczy, kto obserwował, ten obserwował, ale zakładam, że większość z was jednak ten film kojarzy. No i postanowiłem, że dzisiaj sobie o nim pogadamy spoilerowo. Z powodu takiego, że jakiś czas temu, w zasadzie niedawno, omówiłem ten film w trochę dłuższej formie z Julianem z Brud z Kosmosu na Koszmarnych Horrorach. Także tam gadaliśmy około półtorej godziny i zachęcam was do odsłuchania tego materiału, jeżeli chcecie trochę szersze spojrzenie na ten film, po prostu omówienie go w detalach, no i z dwóch perspektyw, ponieważ akurat Julianowi podobał się bardziej. Także zamieszczam link w przypiętym komentarzu w opisie. No i możecie sobie ten materiał załączyć jako rozszerzenie do tego, co dzisiaj powiem. A dzisiejszy tenże materiał będzie po prostu kondensacją, takim trochę streszczeniem tego, co było tam, no i po prostu powiem wam, co ja uważam o Anakondzie. Rocznik dziewięćdziesiąty siódmy, także dzisiaj mówimy o pierwowzorze. Oczywiście były jeszcze sequele i pewnie kiedyś się nimi zajmę, ale nie w najbliższej przyszłości. Także co, intro i zacznijmy. Z racji, że podcast jest dłuższą formą wypowiedzi, no to tam zawsze jakieś notatki przygotowuję. Bo tak ogólnie robię research, ale jednak jak robię recenzję, na ogół mówię z głowy, do podcastu miałem jakieś notatki, więc posłużę się tutaj nimi, o, bo mam, słuchajcie, wypisane kilka rzeczy. A więc reżyserem, słuchajcie, jest niejaki Luis Llosa, bądź Loza. Jest to peruwiański reżyser filmowy, który, jak ja tutaj sobie wynotowałem, jest znany z bycia nieznanym, czyli jest to gościu, który zrobił rzeczywiście kilka filmów, ale najgłośniejszym w jego karierze była właśnie Anaconda. I nie miał dużego doświadczenia, już na pewno nie z Animal Attackiem, a Animal Attack to jest coś, co ja uwielbiam, stąd też oczywiście no nie mogłem sobie odmówić tej recenzji i cieszę się, że właśnie ja miałem okazję z Julianem pogadać o właśnie Anakondzie. Tutaj dalej dwa zdania, które są na Wikipedii, słuchajcie, o tym gościu, to jest tak. Właśnie his best known film to jest Anaconda i że jest peruwiańskim reżyserem, <laughs> tak naprawdę to jest koniec. I teraz tak, ten film zdaje się, nie wiem, czy był nominowany, czy dostał, tutaj wyświetlam teraz, ale do Złotej Maliny. I jako ciekawostkę mam wypisaną też, że Złotą Malinę jako jedyny polski film dostało trzysta sześćdziesiąt pięć dni. To oczywiście nie jest związane nijak z Anakondą, ale po prostu taka off-topowa ciekawostka. I teraz tak, budżet tego filmu, słuchajcie, to czterdzieści pięć milionów dolarów, czyli jak na tamte czasy już naprawdę sporo, jak na horror, jak na Animal Attack. No i akurat Anaconda zarobiła, bo ponad sto trzydzieści sześć milionów, słuchajcie, także przebitka była dobra. No i głównie na efektach praktycznych jest to osadzony film, na animatronikach, ale też część była robiona komputerowo, gdzie po prostu to wymagało już po prostu takich, a nie innych efektów. No i tak naprawdę tutaj jeszcze mam, słuchajcie, sporo ciekawostek o wężach w ogóle, bo około dziesięciometrowa anakonda na przykład ważyłaby około czterystu kilo, a tutaj tak mniej więcej dziesięć dwanaście metrów te anakondy mają. Generalnie są krótsze, ale na potrzeby filmu są trochę dłuższe, ale jednak rzeczywiście zarejestrowano na świecie anakondę o długości dziesięć, a nawet gdzieś widziałem dwanaście metrów, także jakaś tam być może rzeczywiście istniała o długości, jakiej ten film prezentuje, także to, to jest taka, wydaje mi się, o, właśnie kolejna ciekawostka taka <laughs> wężowa, słuchajcie. No i to spory, no nie pyton, ale jeżeli chodzi o wagę, to, to mi się pyton też kojarzy właśnie na przykład, ponieważ akurat najdłuższym wężem świata jest pyton, a nie anakonda, wbrew tego, co ten film mógłby poniekąd zasugerować. I teraz jak miałbym w wielkim skrócie powiedzieć, jak mi się ten film podobał, no to ja go zdefiniowałem jako takiego typowego średniaka. Właśnie idealny przykład średniego filmu, który rzeczywiście ma kilka zalet, które gdzieś tam no, dowożą i to jest na przykład rola Złola tutaj, naszego głównego antagonisty, i nie mówię o Anakondzie wcale, tylko o naszym bohaterze o imieniu Paul. No i z drugiej strony jednak trochę mnie wynurzył, to po pierwsze, nie byłem za bardzo zaangażowany. Po drugie, jeżeli chodzi o postacie, niektóre mało się wyróżniały i troszeczkę były takie, jak ja to zawsze mówię, kartonowe. Mimo że mamy Jennifer Lopez, mimo że mamy samego Ice Cube'a, <laughs> słuchajcie, no to jednak o ile te dwie role jeszcze jakoś mnie satysfakcjonowały, to reszta już taka naprawdę była bardzo, no drugoplanowa, to, to akurat informacja, nie opinia, ale taka, że ktoś wypowie trzy zdania i tylko w tym filmie stoi. Albo na przykład gościu cały film praktycznie przesypia, bo osa go urządliła w gardło. <laughs> Ale jak scenariusz wymaga, to przyjdzie, żeby nam pomóc tutaj i pacnąć złola kosą w plecy. No więc nie urzekło mnie większość postaci w tym filmie. Tak to wyglądało po prostu z mojej perspektywy. No a dla mnie to jest bardzo ważne, żeby film mnie zaangażował. Jeżeli mnie nie angażuje, jeżeli na nim się bawi przeciętnie albo wcale, no to nie mogę o tym nie wspomnieć, więc emocjonalnie dla mnie mało rozrywki było w Anakondzie, mimo że kilka scen rzeczywiście jest takich, gdzie można się na nich pewnie i uśmiać i dobrze pobawić. Ale właśnie, uśmiać się. No dla mnie ten film jest po prostu durny, ale nie tak durny, żebym się z niego śmiał, czy z nim śmiał, tylko raczej taki durnowaty na zasadzie, że a, trochę mnie to już gryzie, słuchajcie, bo ten film też nie ironizuje za bardzo tych swoich głupotek. Nie jest taki super świadomy, wydaje się. Chociaż właśnie jak dyskutowałem z Julianem, to na przykład jemu te głupoty się podobały na zasadzie, że dla niego to było w konwencji. I okej, być może to jest w konwencji, ale dla mnie No, nie widziałem takich elementów, żeby to było jakieś prześmiewcze czy troszeczkę ironiczne, tylko po prostu niektóre rzeczy były głupie, bo były głupie, bo po prostu ktoś tak ten film poprowadził, wyreżyserował. Teraz może zupełnie abstrakcyjny przykład odnośnie tego, ale no Krzyk. Krzyk też ma różne motywy, ale nimi się bawi na przykład, a ten film nie widzę, żeby się czymś bawił, żeby żonglował. Mówię o Krzyku, bo to bardzo podobny okres realizacji, tylko o to mi tutaj chodzi. No więc mnie po prostu to nie przekonało, a tak jak mówię, Animal Attack lubię, więc żeby mnie Animal Attack jakoś tak zniechęcił, odrzucił, to też <laughs> trzeba się postarać, bo właśnie raczej jestem na tak na ogół, nawet jeżeli film jest głupi, a jak jest wysokobudżetowy, no to już w ogóle łatwiej niektóre rzeczy zrobić, bo na ogół to te filmy typu Animal Attack, to wiecie, to jest sci-fi production i po prostu rekin z painta. Także no coś tutaj nie zaiskrzyło z mojej perspektywy i po prostu niewiele rzeczy jestem w stanie w nim docenić, ale część tak, stąd też opinia jest właśnie taka fifty fifty, a nie, że tak totalnie jestem na nie. Ale też na świecie film się przyjął słabo, oczywiście nie od wszystkich miał negatywne noty, ale czy na Rottenach, czy tutaj u nas w Polsce też te oceny są takie, a raczej mech trochę. To jest, myślę, adekwatne słowo, natomiast rzeczywiście niektórym się tam podobał i to jest niezaprzeczalne i też niektórzy mają na pewno, tak jak na przykład właśnie Julian, sentyment do tego filmu, bo oglądali za dzieciaka i wtedy wam się podobało. I okej, to też rozumiem, natomiast być może warto sobie po latach odświeżyć, bo ja niektóre filmy, które widziałem, nie wiem, dziesięć lat temu, teraz odświeżam i mam takie, co mi się wtedy tam podobało? Nie mówię, że tak musi być, że to reguła, ale czasem tak jest. No i tutaj taka ciekawostka, którą też tam w podcaście podałem, że właśnie ja akurat Anakondę teraz widziałem ze trzeci raz, a pierwszy raz widziałem, jak miałem lat dwanaście bądź trzynaście, słuchajcie, na tam dwudziestodwucalowym chyba telewizorze, telewizorze jeszcze wspaniałym z dupą wielką. No i to był taki, wiecie, mały ekran, gdzie teraz monitor mam większy dosłownie i po prostu tamten film wyglądał lepiej, ale też za dzieciaka mając dwanaście lat ja nie analizowałem, czy to jest fajne, czy to jest niefajne. To znaczy na zasadzie, że o, podoba mi się, bądź nie, no to tak, ale nie analizowałem, czy efekty są okej, czy coś się zestarzało i tak dalej, bo tutaj te efekty komputerowe na pewno się zestarzały, ale te praktyczne są jak najbardziej w porządku i to wygląda dobrze, ale po prostu tych niedoskonałości na takim małym ekranie nie było widać, tym bardziej, że ja z daleka oglądałem, więc wtedy ten film pewnie był trochę fajniejszy. Ale jakoś już nawet i za dzieciaka nie uważałem go za jakieś nie wiadomo co. Pamiętam, że też oglądałem sequel, ten Krwawa Orchidea, zdaje się, z dwa tysiące czwartego. I to chyba było całkiem niezłe, ale dalszych nie, bo jeszcze trzecia, czwarta część jest, o ile się nie mylę, także tak jak mówię, no z sequelami to, to może kiedyś, że tak powiem, do was przybędę i zrecenzuję. Dla tych, co nie za specjalnie ten film pamiętają, bądź po prostu chcą posłuchać o fabule jeszcze dwóch zdań, no to tutaj zrobimy ten krótki segment spoilerowy. Mówię krótki, bo nie będę całego filmu opowiadał, a więc zaczynamy, słuchajcie, akcją z cameo Danego Trejo, który po prostu umiera, ale wtedy jeszcze anakondy nie widzimy. To znaczy umiera, bo sam sobie headshota wymierza tak naprawdę i wtedy już mamy zwiastun, że ej, anakonda będzie grasowała i że grasowała już wcześniej. Później przenosimy się właśnie do tej dżungli, mamy Amazonię, no i kilku bohaterów, którzy przyjechali nakręcić film dokumentalny i chcieli odnaleźć jakieś plemię tamtejsze.
Natomiast natrafili właśnie na naszego złola, na naszego antagonistę, John Voight grający Pola, który rzekomo zostaje uratowany przez naszą ekipę, przez naszą załogę, ale tak naprawdę to on wykorzystuje tych wszystkich właśnie ludzi po to, żeby złapać anakondę, bo jak ją złapie, to zarobi z milion dolców. Tylko nie wiem, jak on chciał ją przetransportować gdzieś tam na ląd. Ale no okej, taka była misja i on sobie po prostu takich pachołków zrobił tutaj. No i też jako złol po prostu naprawdę jest dobrze napisanym złolem i on po prostu się nie cacka z tymi bohaterami, robi wszystko wręcz po trupach do celu, dosłownie nawet, bo niektórzy tutaj oczywiście po drodze giną, żeby swój cel spełnić. No ale ktoś tam w końcu się próbuje przeciwstawić i ekipa, przynajmniej ci, co jeszcze żyją na tym etapie, no, zasadzkę na niego powiedzmy zastawiają, gdzie dochodzi do takiego fake podrywu przez postać graną przez Jennifer Lopez. Ona się tam przelizuje z naszym złolem, żeby reszta mogła go zaatakować, ale on się oczywiście w tym wszystkim połapał. No ale okej, związali go, on sobie siedzi grzecznie. Natomiast jedną bohaterkę nawet związany, siedząc jeszcze zdążył udusić, bo zarzucił jej nogi na szyję, gdzie ta podeszła się zemścić za swojego faceta, który zginął wcześniej, poprzez naszego antagonistę, właśnie to była jego wina. No i tak naprawdę później się uwalnia i właśnie wtedy ni z gruszki, ni z pietruszki, <laughs> słuchajcie, gościu, który cały film przeleżał, wstaje i wbija mu kosę w plecy i antagonista wpada do wody, ale oczywiście, że przeżył, to nie była rana śmiertelna. Później, słuchajcie, już końcówka filmu, gdzie my jesteśmy w jakimś takim opuszczonym miejscu, jakimś pseudo-hangarze, gdzie poprzednia anakonda została pokonana przez bohaterów, mimo że oczywiście kilku tutaj ucierpiało śmiertelnie wręcz. Oczywiście ten wąż tutaj nie zachowuje się jak wąż, to jest taki wąż bardzo mocno filmowy i to jest wszystko naciągane. Jak w jego, słuchajcie, wyglądzie, w wizualiach to jest realistyczne, no to w zachowaniach niektórych nie. Tym bardziej, że jest to wąż, który takie dziwne dźwięki wydaje, jak, słuchajcie, atakuje, gdzie normalnie to się nie dzieje. Węże nie wydają takich dźwięków, okej, syczą, ale to, co się dzieje tutaj, nie dzieje się w rzeczywistości. I słuchajcie, to jest śmieszne trochę, bo ten wąż miał aktora dubbingowego, który te dźwięki po prostu tworzył, więc to nie jest tak, że gdzieś tam coś przypadkiem się wydarzyło. To oczywiście wszystko było zaplanowane. I jasne, to tylko film, to tylko animal attack, więc niektóre rzeczy nie muszą być zgodne z rzeczywistością. To jest oczywiste. Nie zmienia faktu, że niektóre wydawały mi się jednak trochę naciągane i nie za bardzo mi się podobały. No i wracając do tego naszego finału, no to jest walka z drugą anakondą. No i słuchajcie, <laughs> nasz złol cały czas, bo już wrócił, już oczywiście nadal się dobrze miewa, próbuje jedną, czy kolejną już złapać, no i tam jest najpiękniejsza scena w tym filmie, ale to mówię bardzo ironicznie, gdzie ta anakonda jednak wygrywa walkę i połyka naszego bohatera, bo oczywiście te anakondy sobie zżerają tutaj w całości ludzi. No i co? No i zaraz go wypluwa. Ojej, jakie to jest brzydkie C G I-owe, <laughs> słuchajcie, to się bardzo, ten efekt mocno zestarzał, to już jest tak kiczowate, że albo kogoś odrzuci, albo komuś się wręcz bardzo spodoba. No mnie to raczej odtrąca. No ale jak zostaje wypluty, to jeszcze mruga oczkiem wtedy, słuchajcie, do widza. <laughs> To coś podobnego było we Freddy versus Jason, gdzie Freddy z oderwaną głową szedł i też mrugnął, więc może to było zapożyczone z Anakondy. W każdym <laughs> razie, no piękna, piękna scena. Później bohaterowie, bo dwójka tylko została, Jennifer Lopez i Ice Cube, uciekają, tam w jakiś komin wchodzą drabiną i zostaje ta wieża zdetonowana, a anakonda ciśnie za nimi, wyskakuje z tego i płonąca spada do wody, słuchajcie, później w tej wodzie dalej atakuje, bo oczywiście przeżywa ten wybuch. To tam już, słuchajcie, jest po prostu kabaret jakiś i, i, i cyrk, co się tam wyprawia. No ale bohaterowie przeżywają ostatecznie. No i co jest najśmieszniejsze, że na końcu tego filmu, jak już stoją tacy z happy face'em, powiedzmy, że o, wygraliśmy tę potyczkę i może przeżyjemy, a w zasadzie to już raczej na pewno przeżyjemy, to co się dzieje? Przed nimi pojawia się całe te plemię. Ci ludzie, o których mieli ten dokument kręcić, rzeczywiście istnieją, bo to nie było pewne. Tam jakieś pogłoski były, jakieś posągi znajdywali, że być może ta ludność jest, ale nie wiadomo. Więc lecieli z tą kamerą, żeby po prostu w ogóle ich odnaleźć. No i co teraz się dzieje? Dwójka bohaterów, której załoga cała zginęła, znajomi, przyjaciele poginęli w brutalnych okolicznościach przed chwilą, bo anakondy ich pozżerały. Widzą te plemię i co mówią? U, take the camera, kręcimy. O, fajnie, są. Trzeba teraz odbębnić to, co mieliśmy zrobić. To, to nieważne, że tam pięć osób plus minus zginęło przed chwilą. Że cała misja poszła w piździec. Że są trupy. Że anakonda atakowała. Nie, <laughs> musimy teraz dalej kręcić, bo to, to jest nasz cel. Przejęliśmy się tym? Nie. I to jest smutne w tym filmie, bo to rozmywa wrażenie. No bo i pierwsze wrażenie, i ostatnie jest dla filmu bardzo ważne. Bo to jest część, którą bardziej zapamiętamy niż na przykład środek. Nie do końca rozumiem ten zabieg, że to jest tak bardzo już głupio i nielogicznie tutaj poprowadzone, a szkoda. Jako ciekawostkę tutaj podam, że jak film się zaczyna i kończy, to mamy ten sam soundtrack i dla mnie on brzmiał jak połączenie soundtracku z Titanica i Barki, słuchajcie. Coś bardzo dziwnego, może puszczę kilka sekund, żebyście zobaczyli, czy też takie macie odczucia. Dwie sceny, które jeszcze <laughs> chciałem tutaj wyróżnić, już tak kończąc i zaraz tylko ocenę wystawię, ale chyba już się domyślacie, jaka będzie, bo mówiłem, że średniak. No więc, jeszcze praktycznie początki filmu. Owen Wilson, czyli aktor grający Gary'ego tutaj, on jest dźwiękowcem w tym filmie i właśnie to jest taka rola, gdzie tam raz czy dwa się odezwie dosłownie chłop, bo później oczywiście musi zginąć. Wśród drzew i krzewów liże się ze swoją laską, akurat odeszli na chwilę od tej swojej wielkiej tratwy. No i próbują robić cimci rimcim, słuchajcie, w tej lesie, w tym lesie, w tej dżungli. No i co? Raptem <laughs> ni z gruszki, ni z pietruszki zza krzaków wywala dziki, ten dzik ich goni i próbuje im tam przerwać to, co zaczęli i po prostu ich goni, goni, goni i oni, słuchajcie, w popłochu uciekają, ale wybiega nasz złol i ściąga tego dzika po prostu na headshota, a później sobie robią z niego mięsko i pożywienie. No taka scena, słuchajcie, już takie typowe durnoctwo, że no niepotrzebna scena po prostu w tym filmie, bo co mnie to interesuje, jakie to znaczenie ma dla fabuły, że nie idą tam się dziumdziać w lesie, słuchajcie, a ten dzik wyskakuje, bo co za absurdy. Słuchajcie, tam są dziki w ogóle... No bardziej tylko zdziwił mnie niedźwiedź w Czarnobylu reaktorze strachu, słuchajcie.
Cholera.
O Boże!
Cudowny film, ale to mówię już bardziej na poważnie, mimo że jest guilty pleasure'owy dla mnie, to jednak go uwielbiam. No i druga scena to, co teraz widzicie. <laughs> Anakonda, słuchajcie, płynie sobie z wżartym typem i jego twarz się odciska wręcz na skórze tej anakondy pod wodą. No, <laughs> no i to jest, słuchajcie, w podcaście tam Julian powiedział, pan Brodacz, że to jest prawdopodobnie Danny Trejo właśnie, ten, który ginie tutaj w tej scenie pierwszej openingowej, ale to jest niemożliwe. Ja już to zweryfikowałem też dokładnie, więc małe sprostowanie do tamtego materiału. Ta scena jest dopiero w pięćdziesiątej szóstej minucie, to, którą teraz pokazałem, więc to już musi być ktoś, kto w tym filmie zginął później, a już po jesteśmy pięćdziesiątej minucie, czyli po śmierci jednego z bohaterów co najmniej, więc prawdopodobnie to on tam jest właśnie pokazany, bo po co około godziny filmu pokazywać gościa, który był w pierwszej minucie filmu, tak? Więc no, ale dobra, to tak wyróżniam scenę, słuchajcie, jako takie <laughs> W T F, no po prostu i tyle, dobra. Jeżeli chodzi o ocenę, ode mnie ten film dostaje pięć na dziesięć, czyli typowy średniak, bo ma kilka zalet, słuchajcie, efekty praktyczne, rola złola, ale mnie wynurzył, jest głupkowaty, durnowaty. No więc tak w wielkim skrócie, a więcej możecie posłuchać właśnie w tamtym podcaście, bo się trochę bardziej rozgadaliśmy oczywiście, no więc zapraszam, linki są pod spodem. No i co? Dajcie znać, jak wy się bawiliście na Anakondzie, jak ją zapamiętaliście, może ktoś z was właśnie powtarzał, odświeżał niedawno i po latach wam się coś zmieniło, to dajcie znać. No i apeluję oczywiście o jakąś sensowną dyskusję, bo czasami jest tak, że ktoś ma jakieś wrażenia sprzed dziesięciu piętnastu lat i mu się wydaje, że film jest cudowny, bo odnoszę się do tego dlatego, że widziałem tego typu komentarze właśnie też pod podcasty między innymi i ktoś na podstawie tego, co piętnaście lat temu mu się wydawało o filmie, na przykład krytykuje moją opinię teraźniejszą, tylko że ja jestem na bieżąco z filmem i mówię, co po nim czy na nim odczuwałem. Nie będę kłamał, że mi się podobał bardziej niż mi się podobał, więc tak to wygląda. Kto z was dotrwał do końca, zostawcie dzisiaj hashtag Anaconda oczywiście, no bo cóż by innego, no i widzimy się w następnych materiałach. Do zobaczenia. Czekam na wasze spostrzeżenia. Cześć!